Symbole Bożego Narodzenia. Choinka wznosi się ku niebu, przypominając, że Bóg jest wieczny. Wieniec ma kształt koła, symbolizuje, że miłość Boga do nas nigdy się nie kończy. Świeca przypomina nam, że Jezus jest światłem świata, przynoszącym nadzieję i prowadzenie wszystkim ludziom. Zatrzymaj się na 5 sekund i powiedz Bogu jedno zdanie. Dziękuję Ci, Boże. Amen. Tajemnica, której nie zna 99% katolików. Jak Pan zapuka. W Apokalipsie 3:20 jest napisane: Oto stoję u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i spożyję z nim wieczerzę, a on ze mną. To proroctwo mówi o powtórnym przyjściu Pana. Wielu czytało ten werset, lecz przeoczyło najważniejszy szczegół. Kiedy Pan puka, nie rozpoznają Jego głosu. Nie otwierają drzwi i tracą szansę na spotkanie z Nim. Co więc oznacza to pukanie Pana? I co najważniejsze, jak możemy usłyszeć Jego głos i powitać Jego powrót? Kliknij niebieski link WhatsApp w moim profilu. Razem nauczymy się Słowa Bożego i zrozumiemy prawdziwe znaczenie pukania Pana. Nie pozwól, by ta okazja spotkania z Panem przeszła ci koło nosa.